Ten przepis na mięso sprawi, że każdy kucharz będzie zazdrosny. W dużej misce umieść kostki lodu. Pokrój wieprzowinę na duże kawałki. Umieść na lodzie. Wlej piwo. Marynuj przez 30 minut. Spryskaj patelnię olejem roślinnym. Smaż mięso przez 3 minuty z każdej strony. Zrób kieszenie w mięsie. Włóż lód. Pozostaw do namoczenia na 20 minut. Obróć mięso na drugą stronę. Pokrój masło na kawałki. Rozpuść w kuchence mikrofalowej. Dodaj drobno posiekany czosnek. Dokładnie wymieszaj. Posmaruj mięso masłem. Pokrój ser cheddar w kostkę. Przecedź zielone oliwki przez sito. Drobno posiekaj i dodaj do miski. Dodaj pokrojony w kawałki salami chorizo. Umieść ziemniaki w garnku z wodą. Gotuj przez 15 minut. Obierz ziemniaki ze skórki. Drobno posiekaj. Wymieszaj wszystkie składniki. Napełnij kieszeń w mięsie. Weź kulki mozzarelli. Drobno posiekaj kilka plasterków bekonu. Smaż przez 5 minut. Umieść smażony bekon w misce. Dodaj drobno pokrojonego pomidora. Posiekana pietruszka, ser cheddar. Napełnij kieszeń. Pokrój szynkę w kostkę. Dodaj drobno pokrojone ogórki kiszone. Mozzarella pokrojona w kostkę. Ser topiony. Czerwona papryka pokrojona drobno. Napełnij inną kieszeń w mięsie. Zabezpiecz wykałaczkami. Zwiąż sznurkiem. Posmaruj mięso masłem. Piecz przez 45 minut. Mięso idealnie zrumienione i bardzo soczyste. Na idealną rodzinną kolację.